Cześć! Trafiliście na kanał My tu i tam. Dzisiaj zabierzemy Was na zamki w województwie kujawsko-pomorskim. Na pierwszy ogień idzie Zamek Bierzgłowski, w którym to siedzibę ma Diecezjalne Centrum Kultury i to dzięki niemu zawdzięczamy obecny stan zabytku.
Jesteśmy na Zamku Bierzgłowskim, miejscowości Zamek Bierzgłowski. Zwiedzamy sobie zamek samemu, wejście jest darmowe i idziemy sobie szlakiem, który wytyczyli tutaj. Dotarliśmy do Złotorii. Tutaj za mną jest, są ruiny zamku, w sumie nawet nie zamku, tylko warowni obronnej. Dużo z niej nie zostało, ale jest tak ładnie umiejscowiona, bo za mną jest Wisła, a tutaj obok mnie jest Drwęca i ona wpada do Wisły.
Obok Torunia płynie sobie rzeczka Drę, Drę, Drwęca.
Drwęca.
Kto nadaje tę nazwę, wy mi powiedzcie.
A Złotoria? Złotoria.
I miejscowość Złotoria, obok której również znajdują się ruiny zamku polskiego wybudowanego przez Kazimierza Wielkiego. Właściwie to nie jest zamek, tylko warownia, bo jest dość mały. I został tutaj postawiony właśnie typowo w celach obronnych, żeby się z krzyżakami tłuc. Nawet jak był pokój, to pokój nie był za długo, bo się co chwilę tłukli.
No on przechodził z rok do rok, był polski, krzyżacki, polski, krzyżacki. W pierwszym filmiku o zamkach w Kujawsko-Pomorskim pokazywaliśmy wam zamek w Bobrownikach, który jest tam, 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 tam. I on tak samo jak ten zamek przez pewien czas należał do, do jak mówiłam, Władysława Opolczyka.
Chyba tak.
No, no to Władysław Opolczyk nie był przychylny Władysławowi Jagielle, tak? I te oba zamki sprzedał Krzyżakom. No i co? I przez to mieli dostęp do ziem polskich w sumie, nie? Tak.
A my was teraz zabieramy do Torunia zobaczyć Zamek Krzyżacki. Zamek Krzyżacki w Toruniu wyróżnia się kształtem podkowy, a nie jak zapewne kojarzycie podstawy kwadratowe, jak zamek w Gniewie czy Radzyniu Chełmińskim. Zamek w Toruniu każdy zna. Zamek Krzyżacki. Ale czy wiedzieliście, że w Toruniu jest też drugi zamek? Zamek Polski. Po drugiej stronie Wisły, praktycznie vis-a-vis Zamku Krzyżackiego. Jednak przyszłaś?
Bo ciebie zobaczyłam tu w okienku.
Patrząc po tym, co jest za mną, jak wygląda z tej strony zameczek, także jestem już pewny, że my jak zwykle zaszliśmy od nie tej strony, co trzeba. My zawsze jakoś nie tymi ścieżkami chodzimy. Także z tej strony jest ścieżka spacerowa, bulwar nadwiślany. Zamek Dybowski wzniesiono na polecenie Władysława Jagiełły, by bronić granic państwa polskiego, ale stało się to dopiero po pokoju w Mełnie. Wcześniej Krzyżacy mieli dostęp do Wisły z obu jej stron. A tak wygląda Zamek Polski w Toruniu od strony szlaku. My, my oczywiście zaszliśmy od drugiej strony, od strony wału, także zupełnie z innego kierunku.
Ruiny całkiem, ruiny całkiem, całkiem się zachowały. Aczkolwiek nie do końca jestem pewien, czy te bramy powinny być otwarte. A tu mamy most toruński, jakkolwiek on się tam oficjalnie nazywa.
Zamek Krzyżacki widać za mostem. Ilu z Was dotarło na tę stronę Wisły? Dajcie znać w komentarzach.
Łopanie, co tam leci? Jakiś potwór. Leci do ciebie, bo masz chip. Mówiłam, że leci do ciebie. Przez chip.
Więc Zamek Polski i Krzyżacki musiały na siebie patrzeć w czasach pokoju i w czasach wojny, bo jak to na rycerza przystało, rycerz popił, rycerz się pobił.
Tutaj mówię do Was wiele interesujących rzeczy, jednak mikrofon został w samochodzie, więc pokrótce streszczę. Z drogi kierowaliśmy się według znaku na ruiny Zamku Krzyżackiego, który swoją drogą ma bardzo ciekawy dopisek od zdenerwowanego turysty. Dojechaliśmy do końca drogi, czyli do wału, a tu żadnych ruin nie ma.
Jesteśmy w Chaszczach w Małej Nieszawie, w której podobno są jeszcze fundamenty Zamku Krzyżackiego. Jest to kawałek terenu nieużytku, dosłownie na środku pola. I szukamy teraz właśnie tych fundamentów. No ja ich jeszcze nie widzę. A, Karolina mówi, że tu, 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 tu trochę widać. Z, z drogi w ogóle byście nie powiedzieli, że tutaj może się coś znajdować. Jeżeli lubicie zwiedzać, faktycznie odhaczać każde jedne ruiny, no to wiadomo, że pewnie przyjedziecie, ale tak ogólnie to nie polecam. No nic wielkiego.
Pozostajemy w klimacie zamków krzyżackich, zabieramy Was do Świecia. Sami odwiedziliśmy je już dawno, ale planowo zamek po remoncie ma się otworzyć w czerwcu, więc to idealny czas i miejsce, żeby Wam o nim przypomnieć. A propos, czy wiecie, o co chodzi z tymi rzeźbami głów? W całym Świeciu tego pełno, ale jakoś nie jesteśmy nimi zachwyceni. A tu widzimy diabelce, w opisie macie link do filmu o nich.
Dajcie znać, czy znaliście wszystkie zamki. A tymczasem zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję, trzymajcie się, cześć!